Cześć! Z tej strony Błażej z kanału BrickOwski i dzisiaj przyjrzymy się kolejnej przesyłce z zagranicy z Bricklinka, ale tym razem zawartość jest o wiele ważniejsza i chyba nawet najważniejsza dla mnie. Od blisko ponad dekady czekam na to, co jest w środku. Zapraszam do oglądania. Przesyłka pochodzi z Belgii, a dokładniej z okolic Brukseli. I tak sobie ostatnio pomyślałem, że przy omawianiu przesyłki pierwszej mojej z Bricklinka z zagranicy, ze Słowacji, ze strusiami, doszedłem do wniosku, że będzie wam warto nawet pokazywać te przesyłki oddzielnie. Tak jak do mnie przyjdzie jakaś z zagranicy przesyłka, to od razu ją nagrywam i nie robić jakichś właśnie złożonych filmów długich z otwierania przesyłek, tylko te przesyłki, że tak powiem, zagraniczne będą dla nas takie, na tym kanale przynajmniej takie unikalne i jedyne w swoim rodzaju, żeby też pokazać, jak to, co w środku się znalazło, jest dla mnie istotne. Także ja już się do tego w jakiś sensowny sposób próbuję dobrać. Nie wiem, czy mi się to uda, ale powiem wam szczerze, że ja już naprawdę nie mogę się doczekać, aż zobaczę, czy zawartość jest zgodna z tym, co zakupiłem, bo jeśli tak, to będzie to naprawdę, wydaje mi się, że nawet jeden z moich zakupów tego roku. A więc zaraz się razem przekonamy, wy i ja. Wy pewnie możecie się już spodziewać, co jest w środku z samej miniaturki filmu, bo zazwyczaj takie miniaturki oczywiście wstawiam, żeby ktoś wiedział, czego dany film oczywiście będzie dotyczyć. Ja tutaj tak trochę bestialsko się do tego dobieram, bo już naprawdę nie chcę tutaj żadnych sposobów na otwieranie tego innych widzieć. Okej, chyba w tym kartonie jest mniejszy kartonik, także na pewno super zabezpieczenie. I teraz ja pozwolę sobie tylko sprawdzić. Okej. Tu jeszcze jest coś mniejszego, także na pewno opakowanie samo przesyłki jest niesamowite i mam nadzieję tylko, że to nie jest taki bait i że ktoś mi nie wysłał tutaj jakiejś lampy, czy co to w sumie właśnie, a nie, to jest jakiś coś do kotów, to jest, zobaczymy, czy w środku będzie moja zawartość, no mam nadzieję. I uwaga, uwaga, jeszcze jedna, no normalnie taka matrioszka trochę.
I przesyłka jest w takim oto małym pudełeczku. Powiem wam szczerze, że aż bardzo małym, jak mam być szczery, ale wydaje mi się, że to, co zamówiłem, powinno się i tak w tym zmieścić, także obaw tutaj żadnych na razie oczywiście nie mam. Jeszcze jakieś wypełniacze. No i słuchajcie. Uwaga, uwaga. Na ten moment czekałem dosłownie dziesięć lat. Zobaczcie. Nie wierzę, że mam to w swoich rękach. Naprawdę aż... Oh. Nie wiem, jakieś wewnętrzne przemiany chyba się we mnie dzieją normalnie, ale słuchajcie, mam te figurki w moich rękach. Oryginalnie zapieczętowane, słuchajcie, nigdy nie otwierane. Z figurki z serii Team G B, wydane w dwutysięc-, w dwa tysiące dwunastym, przepraszam, roku. Jest ich w kolekcji dziewięć sztuk i ja właśnie sobie taką kolekcję, słuchajcie, zamówiłem. dziewięć oryginalnych, zapieczętowanych w stanie świetnym minifigurek. Nigdy żadna nie została otwarta. Ja sobie oczywiście to jeszcze zidentyfikuję poprzez macanie te, tych figurek, czy na pewno się wszystko zgadza. No ale liczbowo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć figurek, także jak każda będzie inna, to słuchajcie, mam całą serię. Ta seria brakowała mi jako ostatnia do kolekcji, także naprawdę jej poświęcimy, wydaje mi się, oddzielny film jeszcze z jedną serią, ale to przekonacie się raczej w późniejszym czasie. Wydaje mi się, że około czerwca taki film powinien powstać, przynajmniej mam taką nadzieję. Dodatkowo domówiłem sobie taką oto figurkę z serii siódmej, też zapieczętowana, słuchajcie, ponieważ e, ubrudziła mi się tam po prostu pelerynka z miarą upływu lat. E, o figurkę za bardzo akurat tą, w sumie to dbałem, ale tak naprawdę lata, jak i kurz poza gablotką zrobił swoje. No i tu jeszcze takie dwa pakunki małe, słuchajcie, do mnie przywędrowały i naprawdę powiem wam, że muszę aż temu sklepowi wystawić najlepszą ocenę chyba, jaka jest na Bricklinku, bo to, co ten sprzedawca z opakowaniem zrobił, to aż jestem sam zdziwiony. Naprawdę chapeau bas. Słuchajcie, z serii Adventurers, figurka co prawda używana, ale kosztowała na polskie jakieś chyba niecałe pięć złotych, słuchajcie, także aż żal było nie wziąć. Naprawdę figurka w stanie moim zdaniem wzorowym.
Jak na razie nie widzę żadnych skaz ani nic, także jakby jakieś były, wystąpiły, to oczywiście Wam napiszę na marginesie. I ta figurka jest chyba też dla mnie wartościowa. Z tego co pamiętam, to jest oto taki żołnierz niemiecki z serii Indiana Jones, także to jest na pewno coś bardziej wartościowe niż tamta, przynajmniej dla mnie osobiście. I on już był droższy, około czterdzieści złotych kosztował na polskie złotówki. I oto ten żołnierz prezentuje się w taki oto sposób. Stan jest nienaganny. Naprawdę taki, tutaj Wam wkleję właśnie obrazek takiego wojskowego, znaczy to nie jest w sumie wojskowy jeep, tylko to jest taki z serii Jurassic World w właśnie kolorze tan, który wyjdzie w kwietniu, albo nawet teraz już wyszedł, zobaczymy, w którym momencie ten film dodam, ale moim zdaniem do tego wozu ten żołnierz będzie się idealnie nadawał, także tutaj macie zdjęcie teraz. No i to było na tyle w tym filmie tak naprawdę. Mamy dwie figurki, jedna z Indiana Jones, która wystąpiła tylko w jednym zestawie. Też Wam pewnie wkleję, albo już wkleiłem zestaw, który ona się ukazała. Tutaj ten właśnie gościu, figurka z serii siódmej. Jest to chyba ten kamikadze. Taki też Wam wkleję w sumie zdjęcie, pewnie wszystko naraz tam wkleiłem, znając życie. No i oczywiście powód, dla którego zamówienie zostało złożone, czyli dziewięć unikalnych figurek z serii Team G B, oczywiście z okazji Olimpiady w dwa tysiące dwunastym roku. Seria oczywiście pochodząca i tylko występująca na terenie Wielkiej Brytanii. Także napiszcie, co sądzicie o takich filmach. Ja naprawdę jestem mega podjarany tym, co właśnie tutaj na stole teraz widzę. Za chwilę sobie przystąpię do sprawdzenia tych figurek i jak mówię, widzimy się w jeszcze innym, oddzielnym filmie, w którym te figurki będą grały główną rolę. Także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, dzięki i cześć!